Cześć, witam Was serdecznie. Moje imię Maciek z firmy SAN Gaz. Jesteśmy na inwestycji u klienta. Dzisiaj przed Wami gruntowa pompa ciepła Buderus Logatherm W P S sześć K jeden. W całym domu zastosowano ogrzewanie podłogowe. Dom jest po powierzchni sto pięćdziesiąt metrów. No i niestety mamy tutaj niewielką kotłownię. Masz małą kotłownię i chcesz tanio ogrzać swój dom? Mamy rozwiązanie specjalnie dla Ciebie. To gruntowa pompa ciepła Buderus Logatherm W P S z wbudowanym zasobnikiem na wodę. Jest to jedno z najtańszych i najbardziej trwałych urządzeń na rynku. Działa z maksymalną wydajnością, niezależnie od temperatury na zewnątrz, nawet jeśli panuje wysoki mróz. U naszego klienta zamontowaliśmy gruntową pompę ciepła Buderus Logatherm W P S sześć K jeden o mocy pięć przecinek siedem kilowata. Oto kilka jej zalet. Po pierwsze, wbudowany zasobnik o pojemności sto osiemdziesiąt pięć litrów ze stali nierdzewnej. Zapewnia on wyjątkową trwałość oraz maksymalną higienę. Pompa cechuje się wyjątkowo cichą pracą na poziomie trzydziestu jeden decybeli. Zatroszczono się tutaj o wyciszenie akustyczne wnętrza całej pompy oraz sprężarki. Klasa efektywności energetycznej przy ogrzewaniu podłogowym to A z trzema plusami. Daje nam to niezwykłą oszczędność oraz możliwość uzyskania dotacji. W tym modelu zastosowano sprężarkę marki Copeland. Jest to gwarancja długoletniej pracy. Tylko w SAN Gaz dajemy pięć lat gwarancji na to urządzenie. Skoro mamy tutaj wbudowany zasobnik na wodę użytkową, zastanawiacie się pewnie, po co nam ten dodatkowy bufor. Żywotność pompy mierzymy w ilościach uruchomień sprężarki. Pompa ciepła zagrzeje nam wodę w układzie centralnego ogrzewania do pewnego poziomu, no i się wyłączy. Dzięki czemu, jeśli temperatura w układzie centralnego ogrzewania spadnie nam poniżej pewnego poziomu, pompa ciepła puści wodę z tego buforu, nie włączając sprężarki, wydłużając tym żywotność naszej pompy. Z naszą pomocą klient otrzymał dofinansowanie w kwocie dwudziestu jeden tysięcy złotych z programu Moje Ciepło. Koszt pompy ciepła wraz z odwiertem po odliczeniu dotacji wyniósł niecałe czterdzieści trzy tysiące złotych. Zapewne interesuje Was koszt ogrzewania domu tą pompą o powierzchni sto pięćdziesiąt metrów. Odpowiedź może Was zaskoczyć. Klient za sześciomiesięczny okres grzewczy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym dopłacił niecałe dwa tysiące złotych. Co ważne, nie ma fotowoltaiki. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza mała wycieczka i że widzimy się niedługo. Tymczasem zapraszam Was na naszą stronę sangaz kropka p l. Cześć!